Szanowni Państwo, Wysoka Rado, jak wiemy, podstawowym obowiązkiem gminy jest zapewnienie mieszkańcom podstawowej opieki zdrowotnej. W związku z tym ja mam pytanie, ponieważ doszły mnie dzisiaj słuchy, że tej podstawowej opieki nie będziemy mieli w Resku, więc panie burmistrzu, pytanie do pana. Czy ma pan wiedzę na temat tego, że ośrodek nasz zdrowia będzie funkcjonował tylko do 31 grudnia tego roku? Jeżeli tak, to czy dostaliśmy jakiekolwiek pismo ze spółki COR o planowanym zamknięciu placówki? I co nas czeka, jeśli nie znajdziemy lekarzy do tego czasu? A między innymi chciałam jeszcze dodać, że personel dostał już wypowiedzenia z pracy.
Dziękuję za głos. Proszę
Dobrze, dobrze, dobrze.
pan burmistrz.
Ja na komisjach dokładnie omawiałem ten temat, ale oczywiście powtórzę, bo to jest informacja dla wszystkich, dla mieszkańców. Podstawowa opieka zdrowotna jest świadczona w naszym mieście poprzez spółkę COR, spółkę z o.o., która ma umowę podpisaną, kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia i zgodnie z tym kontraktem zapewnia podstawową opiekę zdrowotną tym mieszkańcom, którzy są do niej zapisani. Z tego co wiemy, to większość mieszkańców naszej gminy jest zapisanych do spółki COR. W momencie, kiedy spółka nie będzie mogła świadczyć z jakichś tam powodów tych usług, ja tak rozumiem, rozwiąże umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia i Narodowy Fundusz Zdrowia podpisze z kim innym tą umowę. To, proszę Państwa, są bardzo duże pieniądze, tylko nie mogą brać ich wszyscy, tylko zawsze tylko ten, który ma podpisaną umowę, ponieważ sytuacja jest taka, może być przejściowa, to oczywiście, natomiast nie martwiłbym się, że lekarzy nie będzie. To ja nie widzę takiego zagrożenia. Na 8 listopada jestem umówiony na godzinę 11 z dyrektorem Narodowego Funduszu Zdrowia w Szczecinie i po prostu zapytam się go, jak to dokładnie funkcjonuje w takich przypadkach, jeżeli takie w ogóle były, że jakieś podmioty rezygnowały, jak to jest z przekazaniem tego kontraktu, czy to są konkursy, czy to dyrektor może przekazać komuś, kto się zgłosi. Nie wiem tego, dowiem się i na następnych komisjach na pewno radnym przedstawię, jaka jest sytuacja. Ale wydaje mi się, że nie ma takiego czarnego scenariusza. Natomiast, pytanie było, nie, myśmy nie otrzymali jako gmina, urząd żadnej informacji na piśmie, że spółka COR rezygnuje, bo powinniśmy dostać wtedy też jakby wypowiedzenie umowy dzierżawy budynku, tak? No bo znaczy pomieszczeń, które w naszym budynku, więc na dzień dzisiejszy formalnie wszystko funkcjonuje.